Niech będzie Bóg uwielbiony, niech będzie uwielbione święte imię Jego. Niech będzie Bóg uwielbiony, niech będzie uwielbione święte imię Jego. Niech będzie uwielbiony Jezus Chrystus, prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek. Niech będzie uwielbiony Jezus Chrystus, prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek. Niech będzie uwielbione imię Jezusowe. Niech będzie uwielbione imię Jezusowe. Niech będzie uwielbione Najświętsze Serce Jezusowe. Niech będzie uwielbione Najświętsze Serce Jezusowe. Niech będzie uwielbiony Pan Jezus w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Niech będzie uwielbiony Pan Jezus w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Alleluja, alleluja, alleluja. Ze swej woli zrodził nas Ojciec przez słowo prawdy, byśmy byli jakby pierwocinami Jego stworzeń. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Zebrali się u Jezusa faryzeusze i kilku uczonych w Piśmie, którzy przybyli z Jerozolimy. I zauważyli, że niektórzy z Jego uczniów brali posiłek nieczystymi, to znaczy nieumytymi rękami. Faryzeusze bowiem i w ogóle Żydzi, trzymając się tradycji starszych, nie jedzą, jeśli sobie rąk nie obmyją, rozluźniając pięść. I gdy wrócą z rynku, nie jedzą, dopóki się nie obmyją.
Jest jeszcze wiele innych zwyczajów, które przejęli i których przestrzegają, jak obmywanie kubków, dzbanków, naczyń miedzianych. Zapytali go więc faryzeusze i uczeni w piśmie: dlaczego twoi uczniowie nie postępują według tradycji starszych, lecz jedzą nieczystymi rękami? Odpowiedział im: słusznie prorok Izajasz powiedział o was, obłudnikach, jak jest napisane: ten lud czci mnie wargami, lecz sercem swym daleko jest ode mnie. Ale czci na próżno, ucząc zasad podanych przez ludzi. Uchyliliście przykazanie Boże, a trzymacie się ludzkiej tradycji. Potem przywołał znowu tłum do siebie i rzekł do niego: słuchajcie mnie wszyscy i zrozumiejcie. Nic nie wchodzi z zewnątrz w człowieka, co mogłoby go uczynić nieczystym. Lecz co wychodzi z człowieka, to czyni człowieka nieczystym. Z wnętrza bowiem, z serca ludzkiego pochodzą złe myśli, nierząd, kradzieże, zabójstwa, cudzołóstwa, chciwość, przewrotność, podstęp, wyuzdanie, zazdrość, obelgi, pycha, głupota. Wszystko to zło z wnętrza pochodzi i czyni człowieka nieczystym. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Pierwsze czytanie dzisiejsze to fragment z Księgi Powtórzonego Prawa. I jest tutaj taka wielka pochwała całego tego prawa Bożego, które naród wybrany otrzymał za pośrednictwem Mojżesza. I mówi nam Pismo, że narody ościenne, kiedy będą widzieć, według jakich zasad żyją Izraelici, będą podziwiać mądrość tego prawa i będą podziwiać wielkość Pana Boga, który to prawo ludziom przekazał.
Teraz wróćmy do naszych lat dziecinnych. Przypomnijmy sobie, jak nas rodzice uczyli pacierza. Przypomnijmy sobie, gdzie to prawo Boże jest tak w sposób bardzo zwięzły, dobitny i wyraźny wyrażone. Nauczyło nas, e, uczyli nas katecheci, rodzice, księża. Dziesięcioro Bożych przykazań. Jam jest Pan Bóg Twój, który cię wywiódł z ziemi Egiptu, z domu niewoli. Pierwsze, nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Drugie, nie będziesz brał imienia Pana Boga Twego nadaremno. Trzecie, pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Czwarte, czci ojca i matkę swoją, abyś długo żył i dobrze ci się powodziło na ziemi. Piąte, nie zabijaj. Szóste, nie cudzołóż. Siódme, nie kradnij. Ósme, nie mów fałszywego świadectwa naprzeciw bliźniemu twemu. Dziewiąte, nie pożądaj żony bliźniego swego. Dziesiąte, ani żadnej rzeczy, która jego jest. Powtórzyliście sobie w myślach, pamiętacie? A, a jeśli nie pamiętamy, to warto sobie odświeżyć to. I warto dzieci tego nauczyć. Bo często jest tak, że mówimy e, Boże przykazania. Name it. Powiedz mi je. Tak w środku nocy wyrwie cię i mów mi dziesięć przykazań. Nie? E, no to się da zrobić, jeśli one rzeczywiście są treścią naszej modlitwy. E, tak jak w tym pacierzu, który w dzieciństwie żeśmy się nauczyli. Pamiętam, że to była istotna składowa część e, codziennego pacierza. I kochani moi, jak przyjrzymy się tym sformułowaniom, to naprawdę to jest mądre. To organizuje nasze życie. Gdybyśmy wzięli, nigdy nie miałem w ręce, ale gdybyśmy wzięli jakiś kodeks prawa cywilnego, to prawdopodobnie jest to ciężki tom z kilkuset stronicami, jeśli nie więcej, nie mam pojęcia. I jest to las, gąszcz przepisów, w którym natychmiast prosty człowiek się pogubi i nie będzie wiedział. Prawo emigracyjne, rzecz, z którą każdy bądź wielu z tych, którzy do tego kraju przyjadą, muszą, muszą się zetknąć. Natychmiast trzeba wynająć adwokata, bo nic, się, nic z tego się nie zrozumie. Nie? Natomiast to Boże prawo rzeczywiście jest mądre, jest proste i sprawia, że jeśli je praktykujemy, to nasze życie jest uporządkowane.
Życie społeczne jest uporządkowane. Życie rodzinne jest uporządkowane. Odnówmy w sobie tę e, wielką miłość i zaufanie do Bożej mądrości wyrażonej w tych dziesięciu prostych e, zdaniach, które są owocem Bożej mądrości danej nam do tego, abyśmy żyli w sposób jak, taki, jak Pan Bóg tego od nas oczekuje. I przejdźmy do Ewangelii. Mówi Pan Jezus, że uchyliliście prawo Boże, a zachowujecie ludzką tradycję. My to z dużym takim samozadowoleniem odnosimy tę prawdę do faryzeuszy, do współczesnych Panu Jezusowi. Wydaje nam się, że tylko oni byli tymi przewrotnymi ludźmi, którzy odłożyli na bok Boże prawo, a wymyślili ludzką tradycję i jej byli wierni. Kochani moi, każde pokolenie trochę tak robi. I czasami my sami trochę tak robimy. Łatwo jest uwierzyć w to, że nasza mądrość łatwiej nam rozwiąże problemy współczesności niż mądrość Pana Boga. I czasami właśnie jest tak, że uchyla się Bożą tradycję, a podąża się za owocem naszego rozumienia prawa. Dokąd nas to prowadzi? No przecież w majestacie prawa stanowionego przez człowieka można drugiego człowieka zabić. A Pan Bóg mówi, nie zabijaj. W majestacie prawa a można dokonać wielu czynów, które w świetle zdrowego rozsądku i Bożego prawa są czynami niedobrymi, niesłusznymi. Są wyborami, które wprowadzają chaos w nasze życie i wprowadzają chaos w życie naszych bliźnich. Niech więc będzie w nas takie zdroworozsądkowe pragnienie życia według tego, jak Pan Bóg nakazuje. Nawet w naszym języku codziennym, w języku naszych rodziców, jeśli przypomnimy sobie, to istniało takie powiedzenie, że trzeba żyć po Bożemu. Nie? A co to znaczy żyć po Bożemu? Najprościej przylgnąć do tych dziesięciu przykazań i praktykować.
Żyjmy po Bożemu i będą się Boże rzeczy w naszym życiu działy. I będzie po prostu spełniała się Boża wola, a o to się przecież modlimy w naszej modlitwie, której nas sam Pan Jezus nauczył. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Bo ta Boża wola jest wolą zbawczą, wolą, e, która pragnie naszego dobra i wie, co jest dla nas naprawdę dobre. My czasami źle rozeznajemy. Wydaje nam się, że są rzeczy, których pragniemy całym sercem, myśląc, że będą dla nas dobre, a czasami tak się nie dzieje, a nawet najczęściej tak się nie dzieje. Niech będzie w nas to pragnienie rozpoznawania woli Bożej i życia według Bożych przykazań. Amen. osiemdziesiąta piąta rocznica wybuchu drugiej wojny światowej. Prawdopodobnie jeszcze są pośród nas ludzie, którzy byli już na tym świecie, kiedy ta wojna wybuchła. Jednym z takich ludzi był nieżyjący już mój ojciec i nieżyjąca już mama. Zwłaszcza ojciec, pamiętał bardzo dobrze, miał dwanaście lat, kiedy wojna wybuchła, a kiedy się skończyła, no to już miał o wiele więcej, był już młodzieńcem. Tragiczny to był moment w dziejach naszego narodu i w dziejach całego świata. Nie przez przypadek ta wojna była nazwana drugą wojną światową. Dziesiątki milionów ludzkich istnień zginęło nieraz w tragicznych okolicznościach. Jedna rzecz ci, którzy zginęli na frontach, ale druga rzecz ci, którzy zostali zamordowani w więzieniach, w obozach koncentracyjnych. Słuchajcie, to, kochani moi, to jest rzecz, której my jako ludzie powinniśmy się do końca świata wstydzić. Jak człowiek mógł dopuścić do takiego strasznego okrucieństwa, do takiej wzajemnej nienawiści? A na bazie tego, co słyszeliśmy dzisiaj w czytaniach, no można powiedzieć, ponieważ właśnie zaniechaliśmy słuchania mądrości Bożej, a uwierzyliśmy w ludzką mądrość. Ta ludzka mądrość pochodząca z ludzkiego serca, jak mówił dzisiaj święty Jakub Apostoł i jak mówił również Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii. Ta ludzka mądrość, w cudzysłowie, weźmy to słowo, prowadzi czasami do takich strasznych rzeczy.
Pewnie jest to odległa rzecz, ale nie wolno nam o tym zapomnieć, bo serce ludzkie jest zawsze to samo, zdolne do wielkich wzlotów, do heroicznej miłości, ale również zdolne do e, złamania każdego Bożego nakazu. A za każdym razem, kiedy tak robimy, kiedy te Boże nakazy łamiemy, bezcześcimy, doprowadzamy do wielkiej tragedii. Módlmy się więc o pokój, módlmy się o pokój w naszych sercach, o pokój między narodami, żeby się coś tak okropnego już nigdy nie powtórzyło. Za tych, którzy zginęli w tych tragicznych czasach, w tych tragicznych latach, módlmy się. Wielu z nich bezimiennie oddało życie gdzieś na odległych polach bitew albo anonimowo pędzeni do komór gazowych. I wiecie co, jak się czyta, jak się czyta literaturę wspomnieniową, jak się czyta świadectwa tych, którzy przeżyli, święci na przykład, to wiele razy znalazłem takie sformułowanie, że jak widzieli tych nieszczęsnych, biednych ludzi pędzonych do komór gazowych, to ci ludzie mówili bardzo często: pamiętajcie o nas. Pamiętajcie o nas. Winniśmy pamięć tym wszystkim, którzy stracili życie w tamtych tragicznych czasach. Niech będą oni również obecni w naszej modlitwie. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo.
Zbliżam się w pokorze i niskości swej. Wielbię Twój majestat, skryty w hostii tej. Tobie dziś w ofierze serce daję swe. O, utwierdzaj wierze, Jezu, dzieci swe. Tobie dziś w ofierze serce daję swe. O, utwierdzaj wierze, Jezu, dzieci swe. Mylą się, o Boże, w Tobie wzrok i smak. Kto się im poddaje, temu wiary brak.
Ja jedynie wierzyć Twej nauce chcę, że w postaci chleba utaiłeś się. Ja jedynie wierzyć Twej nauce chcę, że w postaci chleba utaiłeś się. Bóstwo swe na krzyżu skryłeś wobec nas. Tu ukryte z bóstwem człowieczeństwo wraz. Lecz w oboje wierząc, wiem, że dojdę tam, gdzieś przygarnął Łotra do Twych niebios bram. Lecz w oboje wierząc, wiem, że dojdę tam, gdzieś przygarnął Łotra do Twych niebios bram. Jak niewierny Tomasz, Twych nie szukam ran, lecz wyznaję z wiarą, żeś mój Bóg i Pan. Pomóż wierze mojej, Jezu, łaską swą. Obmyj swą nadzieję, rozpal miłość mą.